Dzień dobry, nazywam się Monika Richardson, a moją gościnią dzisiaj jest Marta Błachowicz-Scott, architektka wnętrz Martitect Design.
Tak. Dzień dobry, od 16 lat wykonuję zawód, który jest moją ogromną pasją i miłością od dziecka.
I w dodatku wykonujesz go w Stanach Zjednoczonych.
I wykonuję go w Stanach Zjednoczonych, tak. <laughs>
Międzynarodowo będzie dzisiaj w The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.
No zaczniemy od tej twojej wielkiej amerykańskiej podróży, czyli od takiego marzenia, które miałaś dawno, dawno temu, żeby właśnie wyjechać do Stanów, tam pracować, tam zapuścić korzenie, tam swoje życie zawodowe rozpocząć. I to się udało.
Udało się, udało się. Miałam 19 lat, jak wyjechałam i zawsze mówię, że wyjechałam z jedną walizką i z 1000 dolarami w kieszeni. <laughs> Także to była bardzo długa przygoda. Nie żałuję, zawsze marzyłam mieć wykształcenie w Ameryce, ale myślałam, że wrócę, jednak nie. <laughs>
20 lat temu trochę inaczej ten krajobraz wyglądał i w Stanach Zjednoczonych, i w Polsce.
Tak.
Czy ty już wtedy wiedziałaś, że chcesz mieć coś wspólnego z architekturą?
Tak, absolutnie. To jest dla mnie, to jest po prostu pasja naprawdę od dziecka.
Tak?
Projektowanie, po prostu uszczęśliwianie ludzi to jest coś, co ja kocham.
No dawanie im ich dom, oferowanie im domu, czyli tego, co jest dla nas najważniejsze w życiu, prawda?
Tak, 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 tak. Absolutnie tak, tak. <laughs>
I studiowałaś architekturę sensu stricte, tak?
Tak.
Mhm. Na jakiejś takiej odpowiedniku Politechniki Polskiej.
Mhm, studium. Tak, tak. California Polytech State University, tak to się dokładnie nazywa.
Okej.
I tam ukończyłam architekturę. Później musiałam się licencjować. W trakcie, kiedy robiłam architekturę, bo ja zawsze jestem głodna na więcej, zaczęłam studiować i robić inne kierunki również, z tego względu, żeby po prostu mieć większą wiedzę. No i oczywiście wiadomo, że jak kobieta jest na budowie wśród mężczyzn, to lepiej mieć większą wiedzę, bo oni potrafią po prostu powiedzieć, że nie wiesz, nie? <laughs>
Zredukować twoje umiejętności i kompetencje do zera jednym zdaniem komentarza. Tak, taki już nasz los, że musimy się starać dwa razy bardziej niż mężczyźni, ale rozumiem, że ci się to udało.
Dokładnie. Udało mi się, tak, udało mi się. Skończyłam również kierownictwo budowy.
Po polsku to się nazywa inżynier nadzoru i to trzeba <laughs> rzeczywiście mieć dodatkowe papiery w tej sprawie.
Aha. <laughs>
Ty też musiałaś zrobić dodatkowe kwalifikacje, prawda?
Tak, tak, tak. Kwalifikacje i pracowałam również na budowie. Miałam przezwisko Różowe Buty, bo <laughs> przychodziłam w różowych butach.
<laughs> I nie, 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 nie.
W szpilkach, mam nadzieję. <laughs> Aż tak to nie.
<laughs> Nie były różowe specjalne na budowę, ale wszyscy wiedzieli, że ja jestem bardzo, bardzo miła jestem osoba, ale jeśli chodzi co do pracy, to jestem bardzo straight i u mnie jest bardzo ostro, wszystko musi być na czas, więc oni sobie potrafili pomiędzy sobą powiedzieć, idą różowe buty i wszyscy chodzili na miejsce.
Mhm. Mhm. I trzeba było udawać zajętych, po prostu.
<laughs> Dokładnie.
No dobrze, ale to nie dość, że jesteś kobietą, co oczywiście w tym biznesie jest trudne, ale też byłaś kobietą z Polski.
Tak.
Czy to ci też przeszkodziło, czy pomogło per saldo?
To znaczy, będąc w Ameryce przez jakiś czas czułam, że jednak jestem tym obcokrajowcem, bo było odczuwane. Ale ja starałam się troszkę tak bardziej wbić w ten kraj, w tą kulturę i tak naprawdę wkręcić się, tak.
Wkręcić. Mhm.
<laughs> I tak naprawdę to powiem szczerze, że akcent mi chyba pomaga, ponieważ klienci, którzy do mnie przychodzą i później jeszcze wracają, zawsze mają tą satysfakcję, że jest to europejski <laughs> architekt, który mi zaprojektował, więc mają o czym rozmawiać. Po prostu.
To bardzo ciekawe, czyli że jest taki snobizm na Europę, tak?
Oj, tak, jest taki snobizm. No i po prostu zawsze mówią, że to jest architekt z Europy, a tak naprawdę jest w Kalifornii, <laughs> projektuje.
Czyli to jest taki architekt, który więcej wie, ma szersze horyzonty, potrafi się odnieść może trochę do trendów architektonicznych starych, takich sprzed wielu wieków, których to Ameryka przecież nie zna de facto.
Dokładnie. Oj, tak. Mhm. Dokładnie tak. I to jest właśnie akurat dobre, ponieważ dzięki właśnie temu i dzięki podróżowaniu po Europie, jeden z moich takich stylów projektowania wnętrz to jest właśnie renesans połączony z nowoczesnością.
No właśnie.
I to po prostu wychodzi przepięknie. Albo nawet miałam projekty takie, gdzie również mieszałam renesans ze stylem industrialnym, gdzie jest to zupełnie przeciwne, ale wychodzi to pięknie.
No widzisz, czyli jednak przydała się trochę ta historia architektury, historia sztuki, no taka wyniesiona jednak z Europy bardziej, prawda?
Tak. Tak, dokładnie tak.
Ale dzisiaj jesteś bliższa de facto designerstwu i dekoratorstwu wnętrz.
Mhm.
Mimo że jesteś architektem z wykształcenia, to o to jesteś głównie proszona, żebyś robiła te wnętrza dla ludzi. Rozumiem, że również dla prywatnych klientów zupełnie.
Tak, dla prywatnych klientów, a różni są klienci, ale dla prywatnych klientów tak, projektowanie wnętrz.
Mhm.
Architektura mi pomaga w tym, że po prostu dzięki licencji jestem w stanie rozburzyć ściany, jestem w stanie przeczytać plan, więc tą architekturę.
Mhm. Zmienić układ mieszkania całkowicie i wiesz, co można, czego nie wolno robić.
Dokładnie. Tak. Dokładnie właśnie tak, bo niestety widziałam konkurencję, a rozburzone ściany i niestety nie można było, więc u mnie to naprawdę bardzo dużo pomaga.
Mhm. A dlaczego pracujesz bardziej jako projektantka wnętrz? Po prostu to lubisz? Jak to jest?
Kocham to pytanie.
Mhm.
<laughs> I to może cię zaskoczyć z tego względu, że ja jestem osobą, która bardzo szybko się nudzi.
I kiedy pracuję nad projektem architektonicznym, to po prostu przychodzę do biura i przez 2-3 lata <laughs> robię ten sam projekt. I to jest dla mnie zbyt nudne. I tak naprawdę to się zaczęło, moje projektowanie wnętrz zaczęło się od tego, bo chciałam zmiany. I w trakcie, kiedy projektowałam architekturę, budynki, to zaczęłam otwierać tak po cichutku swoją firmę i robić projektowanie wnętrz. Dlatego to kocham, ponieważ jest to szybki obrót, jak my to mówimy. No i każdy wnętrz jest inny i nie siedzę nad projektem 2-3 lata. <laughs>
Okej, powiedziałaś szybki obrót, no ale jak trafisz na takiego klienta, który sam wszystko wie i tylko chce, żebyś zajrzała mu do głowy i zaprojektowała dokładnie tak, jak on chce oraz się z tobą kłóci w sprawie rzeczy podstawowych, to to nie musi być takie łatwe. Czy masz ten dar umiejętności układania sobie relacji z klientami?
Tak, dobrze, wspaniałe pytanie. Ponieważ każdy klient od 16 lat już projektuje, więc każdy klient zawsze mówi, jest tak bardzo zaskoczony i każdy mówi to samo. Jak ty to wiedziałaś? Jak ty to wyciągnęłaś z mojej głowy?
Mhm.
Mam ten dar wyciągania, a ja zawsze powtarzam do klientów, to nie ja zaprojektowałam, tylko ty zaprojektowałeś, bo tak naprawdę to jest twój projekt.
Mhm.
Ja wyciągam to tylko z głowy, poskładałam razem, no i to jest twój projekt, więc...
Mhm. No, ale to już jest troszeczkę, wiesz, marketingowy chwyt tak naprawdę, ale brawo, że umiesz tak wytłumaczyć klientowi, że to jest jego czy jej pomysł, prawda, bo to działa.
Dokładnie.
No ale my, powiedz, robimy ten wywiad po polsku, czyli rozumiem, że też do klientów polskojęzycznych trafiasz w Kalifornii.
Dokładnie. Tak, no trafiam nie za często, miałam również klientów z Ukrainy. Ja również projektuję, miałam projekty w Belgii, w tej chwili mam projekt w Krakowie, także różnojęzyczny, angielski, polski.
Mhm. A przyjeżdżasz do Polski, masz cały czas związki ze starym krajem, że tak powiem?
Tak, uwielbiam, mnie to strasznie ciągnie.
Tak.
Ja dopiero byłam 4 miesiące w zeszłym roku, wróciłam w sierpniu i już nie mogłam wytrzymać i znowu przyjechałam tutaj w listopadzie.
Z pięknej Kalifornii?
Tak. <laughs> Tak.
W listopadzie do Polski?
Tak.
Co poszło nie tak?
Ja już nie mam, ja już mam dosyć słońca.
<laughs>
<laughs> Naprawdę już mam dosyć słońca, po prostu chciałam, brakowało mi tej zimy i brakowało mi po prostu tej zmiany pogody, ale powiem szczerze, że przetrwałam tą zimę w Polsce i jednak chyba kocham to słońce.
Naprawdę? No właśnie.
<laughs> Dokładnie tak.
No właśnie, więc chcesz wyciągnąć najlepsze z dwóch światów, prawda?
Tak.
Czyli na pewno się z Kalifornią nie rozstaniesz, nie wierzę, że będziesz mogła wyjechać, zamknąć studio na kluczyk i wrócić tu całkowicie, ale z drugiej strony dzisiaj już żyjemy w takich czasach, że nie musisz się pozbywać polskiego paszportu.
Mhm. Nie, nie.
Możesz spokojnie tutaj też bywać, <clears throat> a może jakaś filia Architect Design tutaj w Warszawie albo w Krakowie? Co ty na to?
To był mój pomysł. Mam męża z Ameryki, który bardzo kocha Polskę, zakochany jest w Warszawie i mieliśmy właśnie taki plan, żeby po prostu żyć 6 miesięcy tutaj, 6 miesięcy tam, w Stanach.
Ja mam na szczęście, moja praca jest tak dobra, że większość moich projektów jest tak zwana remote, więc mogę.
Mhm. Czyli <clears throat> możesz zdalnie je projektować, możesz też koordynować zdalnie, więc to nie jest sytuacja, w której ty musisz w tych różowych butach na tej budowie być codziennie, prawda?
<laughs> Nie, nie, nie muszę.
Wnętrzarstwo na trochę czym innym polega.
Dokładnie.
A robisz projekty architektoniczne stricte do dzisiaj, czy już raczej nie projektujesz?
Robię, mam, w sumie zaczęłam, jak byłam jeszcze na studiach, to robiłam staż w Orange County, bardzo przemiłego architekta i tam oni projektują szpitale psychiatryczne.
Mhm. Ojej.
Mhm, super.
Mhm.
<laughs> I ja w tym się bardzo zakochałam, więc kończąc studia i ten staż, mój boss, mój szef wręcz był zakochany i zaproponował mi taką współpracę, więc pracuję, jeżeli chcę, to biorę ten projekt i robię, jeżeli nie jestem zbytnio zajęta, dokładnie tak.
Zajęta tym projektowaniem wnętrz, to wtedy bardzo chętnie wracasz do architektury jako takiej.
Absolutnie tak.
Czy ty jesteś na tyle dobrze znasz już te polskie tutaj okoliczności, że jesteś w stanie powiedzieć, jaka jest różnica pomiędzy projektowaniem i projektowaniem wnętrz tutaj, a w Kalifornii?
Nie, są takie same style.
Mhm.
Po prostu trzeba trafić na klienta, z którym się połączymy razem duchowo i ja nie widzę różnicy tak naprawdę.
Mhm. To ciekawe, czyli też nie czujesz, że powinniśmy mieć jakieś kompleksy wobec Kalifornii.
Nie, absolutnie. Absolutnie nie. W Polsce wręcz jest taki sam styl.
Mhm.
Można powiedzieć, ludzie uwielbiają, klienci uwielbiają to, co ja robię, więc mieszamy i nie bójcie się.
Mhm.
To samo, co macie tutaj, macie w Kalifornii. <laughs>
Dzisiaj już nie jesteś dziewczyną z Polski w Kalifornii, rozumiem.
Nie, już dzisiaj nie. Już dzisiaj nie. Akcent jeszcze mam. Nie chciałam go stracić, więc mam jeszcze akcent. No ale po polsku bardzo rzadko mówię, ponieważ mój mąż jest z Ameryki, no i po prostu.
Nie nauczyłaś go polskiego.
A sam się nauczył trochę.
Trochę się nauczył, no to dobrze.
Niby bardzo ładnie mówi, to powiem ci, że bardzo ładnie mówi i bardzo dużo rozumie. Czasem mnie zaskakuje, tylko że on jest perfekcjonistą i po prostu wstydzi się mówić po polsku, się boi.
A kim jest z zawodu, mogę spytać?
Tak, jest komendantem w Sheriff Department.
O, masz. No takim trochę hiperpolicjantem.
Mhm. Tak, dokładnie. Kiedyś był detektywem, no i teraz jest komendantem, ale jest przewspaniały w tej pracy.
Mhm.
Nie mówię to tylko dlatego, że jest moim mężem, ale naprawdę jest przewspaniały. On kocha tak samo jego zawód, jak ja kocham swój. My żyjemy swoimi zawodami.
To jest fantastyczne, wiesz, że możesz mieć taką pasję, która się nie kończy, która się nie nudzi. Może też dlatego poszłaś w kierunku właśnie projektowania wnętrz, prawda?
No tak.
Żeby każda realizacja była zupełnie inna.
Dokładnie tak. Tak, dokładnie. I to jest właśnie, trafiłaś w punkt z tego względu, że moje projekty, ja nie biorę wszystkich projektów, biorę projekty takie, gdzie ja, tak się po angielsku mówi, click in z klientem, prawda?
Mhm. Czyli możesz wyżyć. <laughs>
Dokładnie.
Bo moje projekty, jak ja to mówię, ja projektuję, ja nie kupuję.
Mhm.
Niestety dużo projektantów nazywa się projektantami, ale
Tak naprawdę realizują projekty z internetu.
dokładnie tak. A u mnie jest każdy detal.
Mhm.
Na przykład ostatnio miałam taki projekt, który już się teraz w tej chwili kończy. Tam w środku nie ma nic zakupionego ze sklepu, tam jest wszystko przeze mnie zaprojektowane. Podłoga nawet z drewna orzechowego. Na przykład nawet te zawieszki, co drzwi zawieszamy na nie, zawiasy, to też było zaprojektowane przeze mnie, więc każdy jeden centymetr.
Zawiasy. Mhm.
I ja takich klientów potrzebuję, którzy po prostu kochają art, można powiedzieć.
Mhm.
Ja uwielbiam projektować art.
Projektowanie sztuki, tak, to fajne. I jeszcze w dodatku taki projekt, który wychodzi z Twojej ręki, jest absolutnie unikalny.
Mhm.
Znaczy nie ma drugiego takiego, prawda?
Absolutnie. Nie ma. Mm-mm.
Więc jeżeli ktoś bardzo by chciał, żebyś mu coś zaprojektowała, nie tylko w Kalifornii, może w Polsce, to może zajrzeć na Twoją stronę internetową.
Mhm, tak, tak. Tak, tak.
Jak ona brzmi?
To jest www.martitechdesign.com.
Mhm.
Od jakiegoś czasu również zrobiłam polską wersję. Tam na stronie można sobie wcisnąć na polskiej i wszystko jest w polskiej wersji, ale są większość projektów, nie wszystkie, ale większość jest.
Można sobie obejrzeć, jaki masz styl, co Ciebie kręci, żeby zobaczyć, czy jak ładnie powiedziałaś, you click in <laughs> with the client.
Tak, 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 tak. Tak. Tak, <laughs> dokładnie tak. <laughs>
A media społecznościowe, jesteś na Facebooku, Instagramie?
Jestem instagram.md i też można zobaczyć tam moje projekty.
Mhm. Mhm.
Ja nie jestem zbytnio taka social media.
Mhm.
Bardzo bym chciała, ale niestety nie potrafię jeszcze.
Jeszcze nie potrafisz.
<laughs> Więc, ale jestem.
Jeszcze nie potrafisz. Zapraszamy Cię tu, jak już rozgrzeją się do czerwoności Twoje media społecznościowe po tym wywiadzie.
Ach, dziękuję.
A ja bardzo Tobie dziękuję.
Dziękuję.
Marta Błachowicz-Scott, proszę Państwa, Martitect Design zaprasza na wyjątkowy, unikatowy projekt.
Absolutnie, zapraszam. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. A ja nazywam się Monika Richardson i po prostu pytam.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.